Drogi synu, nie mów Bogu, że masz duży problem, mów swoim problemom, że masz wielkiego Boga. Boże plany na twoją przyszłość są znacznie większe niż twoje obawy. W trudnych chwilach Bóg daje nam szansę uświadomienia sobie naszych błędów i poprawy siebie. Dlatego nigdy nie traktuj trudnych chwil jako kary. Trudne chwile są także błogosławieństwem od Boga. Porażka jest kluczową częścią sukcesu. Nikt nie może odnieść sukcesu w życiu, jeśli wcześniej nie doświadczył porażki. Za każdym razem, gdy poniesiesz porażkę i podniesiesz się, ćwiczysz wytrwałość, która jest kluczem do życia. A jeśli wytrwacie, Bóg błogosławi was zwycięstwem. Za każdym razem, gdy wstajesz i regenerujesz się, stajesz się silniejszy i lepszy. Nie martw się i nie myśl, że Bóg nie widzi twojej bitwy. Bóg nigdy nie jest ślepy na wasze łzy, nigdy nie jest głuchy na wasze modlitwy i nigdy nie milczy na wasz ból. Bóg widzi, Bóg cię słyszy i Bóg dostarczy ci to, co najlepsze. Nic nie może zwyciężyć kobieta i mężczyzna, którzy swoją siłę czerpią od Boga. Jeśli chcesz odnieść sukces, skup się na zmianie siebie, a nie innych. Weź głęboki oddech i uśmiechnij się dzisiaj. Oddaj wszystko Bogu i pozwól, aby miłość płynęła swobodnie. I pamiętaj o jednym, mój synu. Twoje życie zmieni się tylko wtedy, gdy bardziej poświęcisz się swoim marzeniom, a nie swojej strefie komfortu. Amen.